Miły panie, bardzo proszę tam, proszę do tyłu dać, naprawdę, bo to jest kompania honorowa policji, to jest poważna sprawa, wojsko, to jest, no nie możemy tak pozwolić, żeby... Oberwało mi się z księdza proboszcza. Daję pana majora, proszę uprzejmie.
Pododdziały na moją komendę. Baczność! Na ramię! Broń! Prezentuj! Broń! Na prawo! Patrz! Hymn państwowy. Pododdziały baczność! Na ramię! Broń! Do nogi! Broń! Pododdziały spocznij!
Bardzo serdecznie proszę Jego Ekscelencję arcybiskupa Stanisława Nowaka, serdecznie proszę księdza kapelana Jerzego Niedzielskiego i fundatora tablicy Nowej Katyńskiej, pana prezesa firmy Temidy, pana Zbigniewa Ryńskiego, o odsłonięcie tablicy.
Pododdziały baczność! Na ramię! Broń! Prezentuj! Broń! Na prawo! Patrz!
Bardzo serdecznie proszę o modlitwę i poświęcenie księdza arcybiskupa Stanisława Nowaka.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił swoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości i oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.